Dzień dobry Państwu, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteśmy na Kalatówkach. Tutaj mamy hotel górski Kalatówki. Tutaj zawsze odbieramy swoje nagrody za wejście, czyli kawki, ewentualnie e, szarloteczki. Zaraz zobaczycie, jak tutaj e, wszystko wygląda w środku. Jest tutaj też taki, taki bar na dole, ale my jednak idziemy do restauracji na górę, bo tam jest fajniejszy widok. Nie porównywałem cen nigdy. Tutaj zobaczcie, jakie zabytki stoją. Ułaz niezwyciężony. Widzę! To jest ułaz! Ułaz buchanka, wiesz? Tak się nazywa.
A ten, ten, ten brązowy.
To jest właśnie, to jest ułaz buchanka. Prosimy nie wchodzić w raczka. A ja akurat mam znak zodiaku. Raczek. Proszę bardzo. Tak jest. I atakujemy. Na górę! Tutaj mamy bar. Tutaj widok macie na stok. Kominek. I wchodzimy. Recepcja, restauracja. No myślę, że fajną opcją jest tutaj zamieszkać. Gdzie mama? O. No nie gadaj. A która jest? Aha. <laughs>
Ale to możemy poczekać. Czy nie?
No chyba poczekamy. No bo cóż, nie ma wyjścia, nie?
Chyba tyle nam było naobiecywane, że...
To już cały się
No narty, ale mam tą
Tu.
Odpina się, żeby
A potem odpinam i No. A tutaj rysować na ścianie.
No i tak nam czas mija. Czekamy, aż minie sprzątanie w restauracji.
Powiem mu, że plan.
Jeszcze rzut oka na ceny, jakby was interesowało. Chociaż już je nagrałem od środka, tu jest pewnie wersja skrócona. No fajnie byłoby tutaj posiedzieć na tym tarasiku, który widzieliście przed chwilą. Ale dzieciaki się niecierpliwią. Chce im się pić, jeść i tak dalej, więc robimy podejście numer dwa. Może nikogo nie będzie, to sobie usiądziemy przy oknie. Czyli tak, jak się da tutaj najlepiej. I na górę. Tutaj też już ruszyło.
Oślepłam znowu od tego śniegu.
No.
Nie widziałam sobie.
I co, otwarte? O, jeszcze. No niestety.
No. Ja trzy razy to jadłam. Teraz zostało chyba dwa.
I dalej zamknięte. Jak widzieliście, przerwa od dziesiątej do jedenastej. Byliśmy tu w pół, doczekaliśmy do, do jedenastej, poszliśmy tam pięć po. Czekamy do dwadzieścia po. Zostaliśmy dwa razy wyproszeni.
A chciałam jeszcze powiedzieć, że panie pracujące tutaj są wyjątkowo nieuprzejme, są po prostu niegrzeczne. Więc, a to nie jest mój pierwszy taki słaby kontakt z paniami tutaj, więc no niestety, ale słabo.
Słabo. Słabo, no niestety. No, no cóż, no pewnie tu jeszcze kiedyś wrócimy, ale dzisiaj zawód. Szkoda. Jeszcze pani na recepcji taka nieprzyjemna.
Chodź.
Szkoda. No ale cóż. Nie wszystkim zależy, jak widać.
Ale wiesz dlaczego?
Co?
Bo tu ludzie i tak zawsze przyjdą, bo nie mają wyjścia.
No tak.
I to jest właśnie efekt y, dokładnie tego.
Tak, tak. No szkoda, bo to psuje humory wszystkim. Zwłaszcza dzieciakom.
Tylko zastanawiam się, jak to się ma.
Którym ciężko teraz będzie wytłumaczyć, że nie będzie szarlotki i nie będzie kakałka.
Zastanawiam się tylko nad tym, że przecież y, chętnych do pracy to chyba nie brakuje, nie? Wystarczyłoby znaleźć takich, którym, którzy byliby zadowoleni ze swojego miejsca pracy i tyle.
Nic.
Trudno. A wiesz, że ja w ogóle chciałem zrobić wideo tylko i wyłącznie o tym, o tym hotelu i o tym schronisku.
Ja jeszcze tylko powiem, bo ja tam weszłam, słuchajcie, sala była gotowa.
Bo regularnie tutaj przychodziliśmy. Aha, tak, siedziała sobie pani, tak samo, miała wyrąbane na nas totalnie.
Tak. Siedziała sobie jedna pani, sala była absolutnie cała pusta i wysprzątana, bo pani chwilę wcześniej tam odkurzały rzeczywiście.
Pewnie jakaś pani menadżerka.
Stoły były posprzątane, ale pani rozłożyła ręce i stwierdziła, że nie, jest nieposprzątana. I w ogóle jeszcze takim tonem do mnie się zwróciła, jakbym miała dać za drzwi w ogóle, natychmiast.
Ale ta menadżerka?
Nie, ta co tam tak, wiesz, dyrygowała.
No wiem, ale ja jeszcze chciałbym y, powiedzieć o pani recepcjonistce, która powiedziała, no może miała więcej sprzątania i się odwróciła po prostu od nas.
No też nie. Tak.
Olała nas, totalnie, no ale...
Ale w ogóle, ale wiecie, żeby to było tak, że...
Ale ktoś zaraz powie, że to są, wiesz, takie warszawskie problemy, nie?
Ale gdyby... Nie, słuchajcie, ktoś przychodzi do schroniska, jest godzinna przerwa. Pełen szacunek, oczywiście. Nie wchodzisz między dziesiątą a jedenastą. Ale jeśli jest, jest godzina jedenasta dwadzieścia, no to sorry, ale to już jest najwyższa pora.
I my czekaliśmy przecież.
To nie jest pięć minut przerwy, znaczy prze, prze, jakby dłużej, tak? To jest dużo dłużej. Jak się czeka specjalnie na to, żeby wypić coś ciepłego, owszem, jeszcze można to zrobić na dole w barze, okej? Okay?
No ale nie chcieliśmy w barze, bo chcieliśmy właśnie tam, z widokiem, tam gdzie lubimy.
Ale mimo wszystko to nie o takie zasady chodzi, no. Poza tym jeszcze chodzi o formę później tych, tych zwrotów, tych pań, nie wiem, kelnerek, kim one tam były. Jeśli nawet im się sprawa przedłuża, to powinny wyjść i powiedzieć: proszę Państwa, bardzo przepraszam, ale trochę nam schodzi dłużej. To albo zapraszamy do baru na dół, albo proszę jeszcze chwilę cierpliwości, tak?
Przecież byśmy poczekali, ale przecież byśmy wtedy byśmy poczekali, bez problemu.
A tu jeszcze w ogóle buta, no to sorry.
Ale jak cię dwa razy wyganiają, i to nie jedna, a kilka.
Bo grunt to trzeba umieć się zachować, ludzie. I tylko o to chodzi.
Dobra, chodź już, <laughs> chodź.
Czekaj, zawiążę te buta.
Oleć ich.
Ale chodzi mi tylko o to, że po prostu można takie sprawy załatwić dobrze.
Można, można.
Można.
Można, ale no cóż, no pewnie tam kiedyś wrócimy, żeby zmienić zdanie.
Nie, ja już zdania nie zmienię, ale pewnie wrócimy. Jezu, jakie te.
No cóż, trudno. Miał być film na tak, a będzie tak średnio na tak. <laughs> Peszek.
No teraz tylko trzeba się zmagać z narzekaniem dzieci.
No właśnie, no ale dzieciakom, oczywiście dzieciaki mają do nas pretensje, że nie ma szarlotki.
Ale dzieciaki też się muszą nauczyć, że nie wszystkie takie zachowania trzeba akceptować, szanować. W sensie nie na wszystko trzeba się godzić.
A może tak, racja. Dobra, schodzimy w dół, a w zasadzie próbujemy teraz, żebyśmy się nie zabili bez tych raków. A że damy radę, to wiem. Mu wjeżdża, widzisz? Mhm.
To jest gazela właśnie z tego schroniska, wiesz? Z którego wracamy, z tego hotelu.
No.
No, ona tam pewnie wiezie jakieś zaopatrzenie.
Co to za opatrzenie?
No zaopatrzenie, czyli to, co jest potrzebne tam do, nie wiem, do gotowania, do robienia różnych rzeczy innych, nie? Do sprzątania może. Tak strzelam. Jesteśmy już z powrotem w Kuźnicach. Zobaczcie, jaka kolejka się zrobiła. No ale nie ma się co dziwić przy takiej pogodzie. Dzieciaki już schodzą. Cali. Zdrowi. My tu z Klaruśką zeszliśmy wcześniej. Dobra, zeszliśmy, ale jeszcze nie wiem, czy, czy my wspomnieliśmy o tym, bo wierzcie nam Państwo, że my nie jesteśmy z tych, którzy szukają zawsze problemów i są bardzo delikatni, wrażliwi i tak dalej. Wręcz przeciwnie, my zawsze sporo rzeczy przełykamy i, i ciężko nas wyprowadzić z równowagi.
Się nie odzywamy.
No ale są takie sytuacje, no, kiedy trzeba się szanować, tak.
Ciebie szczególnie.
No i sorry Gregory, tutaj akurat tak było. Eee, no i tak.
A zresztą, no nie, nie mam jakiejś tam...
No szkoda, bo ja bardzo lubiłem tam chodzić. No i pewnie tam będę chodził, ale jednak jakiś niesmak pozostaje.
Znaczy ja lubię, lubiłam to miejsce, ale obsługa, jak już mówiłam dzisiaj wielokrotnie, nigdy nie była tam jakaś szałowa, więc... No to się w końcu musiało chyba tak skończyć, no niestety.
No.
Znaczy te panie, w ogóle chyba jakby kierownictwo, nie wiem, no gdzieś jest taki, takie przekonanie chyba wyżej, że to miejsce jest, znaczy, że nie, że ludzie są dla tego miejsca, nie odwrotnie. A wydaje mi się, że całkowicie inaczej powinno być i jest na pewno.
Mhm.
Znaczy jest, nie jest, nie jest, powinno być. Mm, no nie, nie lubię takiego podejścia, bardzo.
Akurat dzwoni telefon. No to kończymy, nara.